Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Sylwio. Pytam, pyta, odpowiadam na Pani pytanie. Ja pamiętam kiedyś takie zdanie, które do Pani powiedziałam w jednym z czytań. Pewnie ma to Pani, mogłaby to Pani odnaleźć, ale nie wiem, dlaczego to zdanie mi się teraz przypomniało. Ja rzadko kiedy w ogóle pamiętam, tak? Tych, tych e, czytań jest tyle. E, a kiedyś powiedziałam Pani takie zdanie, że przed otwieraniem właśnie tego Pani interesu, tej działalności, żeby Pani nie, mm, nie zabierała się za zbyt wiele rzeczy naraz, ponieważ, no właśnie, to teraz to pytanie, na temat którego Pani pisze, powiedziałam, że niepokój w dwóch sferach a, życia będzie ciężki do ogarnięcia, tak? I no teraz otrzymałam od Pani to pytanie i to jakby tak się tutaj zadziało. Dobrze. Okay. Bardzo proszę o kartę, o podpowiedź. Czy jest szansa na to, żeby ta relacja trwała? No, brak postępu, zahamowanie to jest jedno. Drugie, wie Pani co, tu jest piątka denarów i rydwan. Kojarzy mi się to z wyjazdem i to, że ten pan nie chce dać, nie będzie chciał dać pieniędzy na jakiś wyjazd lub odrzuci ofertę jakiegoś wspólnego wyjazdu, tak? Rydwan to nie tylko wyjazdy, to też jak wszelkiego typu środki lokomocji, więc <clears throat> też może być tak u niego w życiu, że na przykład będzie chciał zmienić samochód lub ten, ten środek lokomocji i na to będzie za mało pieniędzy, bo piątka denarów mówi o takich niedoborach finansowych. Ale to... <clears throat> Okej. Ale to nie o, nie o wyjazdach tutaj mowa. Ale może, wie Pani, tutaj dużą kwestię też mogą odgrywać właśnie finanse, tak? Bo bardzo często tutaj z tych czytań widzę w tych kartach, że po prostu jest konflikt, konflikt o pieniądze, krótko mówiąc, i on się naprawdę bardzo przekłada na relacje międzyludzkie. Więc ta piątka tutaj może mówić o, o problemach finansowych tego pana i w związku z tym, no, problem jaki jest, taki jest, nie? Dobra, uczucia pana do pani Sylwii. Karta kochanków. Pani Sylwii do pana Paź mieczy.
Jaką postawę ma pan o imieniu, które czytam, wobec pani Sylwii? Pani wobec tego pana. O czym on myśli? Pani o czym myśli? Na przyszłość. Między wami karta wieży. U niego as mieczy. Proszę pani, mm, powiem pani tak. Finał tego czytania nie jest za ciekawy. Między państwem jest karta wieży. Niestety, ale no, no tu nawet nie trzeba znać tarota, żeby wiedzieć. Między wami, tak? Karta wieży na najbliższą przyszłość. Te relacje nie ulegną poprawie. Z tym, że ja przynajmniej, proszę Pani, nie ulegną poprawie, no przynajmniej przez ten e, najbliższy czas. Po stronie tego pana As mieczy, ja myślę, że on jeszcze bardziej będzie się izolował od Pani, ale naprawdę to jest, bardzo dziwnie to wygląda, dlatego że wyciągnęłam kartę uczuć, u niego jest karta kochanków, u Pani paź mieczy. No karta kochanków jest pozytywną uczu- uczuciowo kartą. Ja nie mogę powiedzieć, że ten pan Pani w głębi duszy nie kocha. Nie mogę tego powiedzieć. U Pani jest paź mieczy, to bardziej z Pani strony rysuje się, e, tak, rysuje się taka konfliktowość i rysuje się takie odburkiwanie, e, takie słowne po prostu, mm, słowne docinki, no ale pewnie jest jakaś przyczyna, dlaczegoś to Pani robi. E, czy on będzie dążył do zgody? Powiem, że nie, niestety, bo tu jest, niby jest dziesiątka kielichów, czyli temu panu jest wygodnie tam w takim stanie, jak jest, tak? I, i tutaj nie za bardzo będzie miał chęć cokolwiek robić, zmieniać. Natomiast do zgody dążył nie będzie, a as mieczy, ta sytuacja będzie tutaj jakby się eskalować i on będzie się coraz bardziej od pani odcinał. Um, po pani stronie, proszę zobaczyć, czym pani jest zaabsorbowana. Szóstka mieczy, dwójka, paź denarów, paź denarów, nowa praca, nowe pieniądze, jeszcze małe pieniądze przy rodzinie, tak? No ale tutaj, no wiadomo, co pani robi. <clears throat> Natomiast ten paź denarów, czyli ta pani nowa praca przy rodzinie, tak pokazuje jakby ten czas, który należałoby, tak, rodzinie poświęcić, pani tutaj poświęca na rozwijanie działalności.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Dla Pani priorytetem jest rodzina, no bo jednak tutaj jest ta szóstka, prawda? Myśli, dziewiątka buław. <clears throat> Ciężko. Osoba przytłoczona, osoba, która nie ma siły już dalej tego ciągnąć. No i teraz najciekawsze. Proszę Pani, tutaj królowa buław jest. To jest osoba, która może się ujawnić w Państwa życiu za no, jakieś tam do pół roku, prawda? Czy jest to osoba, którą Pani mąż jest zainteresowany? Może tak być. Może tak być. No i jest to osoba bardzo dobrze wyglądająca, mająca pieniądze, krótko mówiąc. To jest taka, wie Pani, no z kasą i klasą powiedziałabym. No wiem, że to brzmi dla Pani okropnie. Pustelnik, as kielichów. Czy to jest definitywnie ten as mieczy? Dziesiątka denarów. Zastanawiam się cały czas, bo teraz jak sobie ten dociągnęłam jeszcze karty, proszę Pani, ludzie różne kryzysy w małżeństwach przechodzą. Nie mam tutaj, nie pojawiła się karta sądu, ani z Pani strony, ani z jego. Jest karta wieży, to, to jest karta, no niestety, ale upadku tej relacji. Ale ja mam cały czas wrażenie, że tak jak powiedziałam, że to jest kryzys i ten kryzys, wbrew temu, co Pani myśli, wbrew temu, co Pani napisała, ten kryzys może zostać zażegnany. Jest as kielichów, jakby kończący tutaj Państwa czytanie, bo wyszedł pustelnik. To są takie dwie osoby razem, a osobno, tak? Ale jednocześnie karta pustelnika, tu trzeba być bardzo ostrożnym w interpretacji, dlatego że przy okazji związku może mówić, że to jest relacja na tyle głęboka, że po takim przemyśleniu wszystkiego, i to dotyczy obu stron, jest możliwość porozumienia się. Co prawda dopiero to porozumienie się może u Państwa nastąpić nie wcześniej, aniżeli po roku, To powiedziałabym, że po prostu, no niestety, ale taki, taki kryzys i to dłuższy, no jest, proszę zobaczyć, ósemka kielichów. Ale to jest i dobrze, i źle, dlatego że ósemka kielichów niesie ze sobą falowość. Odchodzę, ale wracam. Ona nie zrywa całkowicie więzi i nie pali całkowicie mostów. Powiedziałabym tak, proszę Pani, że faktycznie w najbliższym czasie grozi Państwu rozstanie. I to będzie trwało jakiś czas. Czy to przez tę osobę, która tutaj, przez tę kobietę, która namąci u Państwa w życiu, a, ale, ale jest as kielichów i w uczuciach tego pana jest karta kochanków. Karta kochanków może być jeszcze interpretowana, to jest też interpretacja, do której w zależności od okoliczności się przychylam, że karta kochanków jest kartą wyboru między dwiema osobami. I taka sytuacja u Państwa może zaistnieć. Ja nie powiem, że ten pan Pani nie kocha. Po prostu, no choćby mi język kołkiem miał stanąć, obojętnie co się między Wami dzieje, nie, nie ma czegoś takiego, że ten człowiek Panią, nie wiem, nienawidzi, hejtuje a, i, i dąży do tego, żeby Pani strasznie zrobić źle. Są te uczucia u niego. Ja bym naprawdę życzyła wielu parom, że wyciągam pierwszą kartę, jest karta kochanków, tak? To znaczy, że jest to do uratowania, że są możliwości, ale to są Państwa decyzje, Państwa rzeczowa rozmowa, kompromis jednego i drugiego i zrozumienie. Docinkami, odcinaniem się Pani na dalszą metę niczego nie wskóra. Tu musi być konstruktywna, rzeczowa, normalna rozmowa. Być może ona nawet na początku nie przyniesie żadnego rezultatu. Ale nie wolno się Pani zrażać. Jeśli faktycznie chce Pani tego małżeństwa, to ja myślę, że ono ma szansę trwać, ma szansę trwać z przejściowym kryzysem, który to zostanie zażegnany. Czego ja Pani naprawdę bardzo serdecznie życzę. Dziękuję bardzo.